Cześć, witam Was dzisiaj w łowisku Tarnowski Sad. Sił swoich próbować będę w metodzie oczywiście oraz w czymś dla mnie nowym. O, buongiorno. Oraz w czymś zupełnie dla mnie nowym, a mianowicie w bombce. Stanowisko wybrałem sobie takie z drzewkiem po lewej stronie, aby bombką łowić za drzewem, a metodą na wprost siebie. Także ja biorę się do szykowania sprzętu, moczenia peletu, a Was zapraszam na film. Więc tak, na metodę leci ta sama kuleczka, co sprawdziła mi się ostatnio na poprzednim filmie. Ananas, mandarynka, mango. Znaczy to mi się w sumie wszystko sprawdzało, ale jako ostatnie ryby miałem właśnie złowione na ananas, mandarynkę, mango. Eee, pelecik jaki rozrobiłem to skretting plus z domieszką halibuta sześć milimetrów, cztero milimetrowego. Może tak pokażę tą mieszaneczkę. I takie coś daję na metodę. No jeżeli chodzi o łowienie tutaj na boczku, na bombkę, skretting, tym, że po prostu taki grubszy i będę tutaj procą co jakiś czas kilka ziarenek strzelał. Sobie go położę na boczku. Proca małym koszyczkiem, taka jak do mad, do pinek. Także ja się biorę za łowienie. Trzymajcie kciuki, aby się udało. Jest pierwsza rybka na metodę. Muszę chyba delikatnie przeorganizować sobie stanowisko, bo tutaj chyba będzie. To jest ta pierwsza rybka. Mały karpik. Mhm. Muszę się tutaj przeorganizować jednak. O. Dobra, rybkę wypuszczam z podbieraka i muszę przestawić sobie tutaj jednak wszystko. Dobra, reorganizacja zrobiona, jednak bombką będę łowił w tą stronę, e, metodą na wprost. Jakoś mi tutaj tak będzie to wygodniej. Z tą bombką po stronie prawej. Dobra, jeden malutki karpik zaliczony, łowię dalej.
Wpadłem jeszcze na taki pomysł, żeby zanęcić sobie trzecie miejsce, a mianowicie wzdłuż brzegu. O, gdzieś mniej więcej tam. Też co parę, paręnaście minut, kilka ziarenek peletu. Może wzdłuż brzegu też uda mi się coś złowić. Druga rybka na metodę. A to chyba będzie karaś. Tak, karaś. No okej, no to tak, no to na metodę mam dwie rybki chwycone. Bombkę teraz rzuciłem wzdłuż brzegu na to miejsce, które przed chwilą wam pokazywałem, że strzelam pelecikiem. I bombką będę pracował między dwoma miejscówkami. Metoda będzie cały czas w tym samym miejscu. O, o, o. I brank na żywo. Pięknie. O, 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 o. Rybka szalona. Czyli pewnie niedużo. O, zeszła. No nie dowiemy się, co to było, pewnie karpik. Dobra. Przerzucam na nowo. Piękne branie na bombkę. Z odjazdem, z kołowrotka. To jest fajne właśnie w bombce, że te brania są bardzo agresywne. Aj, znowu spinka. Co jest grane? No potwór chyba nie będzie, ale, ale jeszcze jej nie widziałem. Ważna jest praca hamulcem. Nie, jest duży karpik. Już tutaj mielił. Jeszcze nie gotowy. Jeszcze nie gotowy.
Mhm, żona pisze. Mam go. Pięknie. Pokaż się, mistrzu. No pięknie. Oj, fajna ryba. Dobra. Nastał jakiś czas, że tych brań nie ma teraz. Także ja sobie trzymam chlebek. Mam nadzieję, że rybki dadzą się najeść. Bo to zazwyczaj jest tak, że nic nie bierze. Zaczynasz jeść. Strzały. Zobaczymy. I doczekałem się brania tutaj wzdłuż linii brzegowej. Ale myślę, że też będzie jakaś to mega wielka rybka. Aczkolwiek... Ja, lin. Piękny lin. Piękny linek na bombkę. Fajnie. Już mi się dzisiaj podoba bardzo. Podobało mi się, ale jeszcze mi się bardziej zaczęło podobać. Pokaż się, panie linie. Piękny linek. Piękny. Dobra. Wypuszczam, rzucam dalej. Dostrzelę kilka pelecików. Gdzieś tutaj w tym rejon przed tym takim najbardziej wysuniętymi trzcinkami w tej linii właśnie łowię. Super. Super. Zaraz po rzucie. Piękne branie. Na metodę. Też nieduża rybka. Tu dzisiaj chyba karasie panują na łowisku.
Zobaczymy, co to będzie, bo idzie tak śmiesznie w brzeg. Karaś. Karasiu. Dobra. Już nie będę wam pokazywał odhaczenia, bo po prostu karaś. Jak każdy inny. O. Dobra. O, po długiej przerwie. Konkretne branie. Ale chyba rybka też niedużo. Nie wiem. Doholujemy do brzegu. Doholuję do brzegu. Doholuję do brzegu, to będę wiedział. Podbierak. Dlaczego nie w tym miejscu mam co potrzeba. Karpik. Mały karpik. Pokaż się karpik. A, malusi. Dobra, odhaczam w podbieraku i do wody. Jest godzina jedenasta trzydzieści, zaczynają się na horyzoncie powoli kształtować grubsze chmury oraz takie chmurki w kształcie grzybka. Jak na przykład ta. To one bardzo często świadczą o tym, że y, będzie burza w skrócie. Tam nie będę opowiadał o tych energiach, wilgociach na poszczególnych partiach chmur, bo to pewnie większości Was nie interesuje. Ale właśnie po takich, o, między innymi konstrukcjach jak ta, można się domyślić, że w danym dniu mogą wystąpić burze. Ja się przerobiłem na dwie metody. Ostatnie dwie godzinki łowienia. O, coś się spowiło. Ostatnie dwie godzinki łowienia. Mam nadzieję, że coś uda mi się jeszcze nagrać. I znowu po dłuższej przerwie. I znowu po dłuższej przerwie jest jakaś rybka.
No, to też karaś. Nie wiem, nie pokazywać karasi, bo to nudne, ale w sumie jak nic innego nie chcę brać. To jest karaś czy mały karpik? Karaś ładny. Dobrze. Jak ładny karaś, to też jest fajnie. Jak się ładnie same wypinają te rybki. Dobra, wypuszczam i znowu do wody. Zobaczcie, jak przez piętnaście minut rozbudowały się te chmury. Zresztą dochodzą już też alerty o zagrożeniach związanych z burzami, z piorunami, szczególnie dla Wielkopolski, tutaj właśnie w tym rejonie, gdzie ja jestem. Ja jestem generalnie fanem burz i mam nadzieję, że będzie co oglądać. Doczekałem się brania spod brzegu. Fajne, ostre. Ciekawe, co to będzie, czy drugi linek? Czy karaś? Karpik mały. Karpik mały. Ale normalnie w samym brzegu. I fajnie. Jest zabawa. I to się liczy. Mikro, taki breloczek wręcz. <laughs> Dobra, odhaczam, wypuszczam. Co mamy? Karpika małego pewnie. Oczywiście, że karpiś.
Pięknie. Kolejny mały bandyta.